Hej, hej, witam serdecznie. Dziś co nieco może o rynku pracy. Jeżeli jesteście bezrobotni albo poszukujecie nowego wyzwania w życiu i nie chcecie zostać na przykład kolejnym programistą, nie spieszy wam się do bycia potentatem na rynku sadownictwa, bądź nie chcecie pracować w lasach państwowych, to być może chcielibyście zostać husarzem. Husarz może liczyć na dosyć dobre zarobki. Praca jest dosyć niebezpieczna. Powiedziałbym, że jest mało popularna, ale zajęcie takie może być naprawdę intratne, a dzięki panu Rafałowi Kuzakowi i jego książkom można się zbliżyć do poznania tej jakże fascynującej profesji. To taki plan na nowy rok. Niektórzy ludzie chcą w nowym roku pójść sobie na siłownię, zmienić coś w swoim życiu, opuścić strefę komfortu, więc dlaczego by nie zostać husarzem? A oto ile taki husarz dostawał żołdu i co nieco na temat stawek, plus ile trzeba było mieć pieniędzy, żeby w ogóle zostać takim husarzem, ponieważ wyposażenie nie należało do tanich. Husaria była symbolem potęgi Rzeczpospolitej obojga narodów. Doskonale wyszkoleni i uzbrojeni jeźdźcy niemal przez dwa stulecia sieli postrach na polach bitew. Ale czy byli wynagradzani adekwatnie do swoich zasług oraz umiejętności? Dzisiaj nie brakuje zawodów, które wymagają zainwestowania, zanim zacznie się zarabiać. Z fachem husarskim w XVII stuleciu było podobnie. W biznes należało na początku włożyć niebagatelne fundusze. Ile kosztowało zostanie husarzem? Jak podaje Radosław Sikora w książce Fenomen husarii w 1681 roku obliczano koszt uzbrojenia husarza na 2000 talarów, czyli 48 454 gramów srebra. Była to raczej górna granica. Mniej zamożny herbowy był w stanie zmieścić się w około 10 kg srebra. Ktoś powie, że 10 czy nawet i 48,5 kg srebra to wcale nie aż tak dużo. Jeżeli przyjąć aktualną cenę kruszcu, to wychodzi odpowiednio od około 20 tysięcy do 100 tysięcy lub trochę ponad współczesnych złotych. Problem jednak w tym, że nie można stosować takiego przelicznika. Obecnie srebro jest aż 90 razy tańsze niż złoto. Tutaj zależnie od, wiadomo, od miesiąca, czasem jest 85, czasem 82, czasem 87, ale przyjmijmy sobie, że 90 razy. W XVII wieku, jak czytamy u Sikory, stosunek ten wynosił jedynie 11 do 14 kg srebra na kilogram złota. A i to nie daje pełnego obrazu. W końcu siła nabywcza złota była w epoce nowożytnej wyższa niż teraz. Skoro już chociaż w przybliżeniu wiemy, ile musiał wydać przyszły husarz, aby dołączyć do elitarnej formacji, pora odpowiedzieć na pytanie, jak wyglądały jego zarobki. Czy to się w ogóle mogło bilansować? Czy warto było służyć w husarii? Podstawowym elementem husarskiej pensji był żołd. Ten zmieniał się zależnie od okresu. Ponadto w Koronie i na Litwie stawki mogły się od siebie nieznacznie różnić. Przykładowo w 1609 roku husarz kwarciany otrzymywał 15 zł żołdu na kwartał, równowartość zaledwie 274 gramów srebra. 10 lat później było to już 30 zł, 425 gramów srebra. W dobie potopu szwedzkiego stawka wzrosła do 50, czyli 405 gramów srebra. Ten poziom utrzymano aż do końca XVII wieku, w praktyce jednak stawki pikowały na łeb na szyję. Niekontrolowana inflacja sprawiła, że koniec końców owe 50 zł było warte jedynie 173 gramy srebra. Biorąc pod uwagę podane wyżej wartości, wychodzi na to, że roczny żołd husarza wynosił odpowiednio w 1609 roku 60 zł, 1096 gramów srebra, w 1619 roku 120 zł, 1700 gramów, w latach 1655 do 1660 200 zł, 1620 gramów srebra, a pod koniec wieku też 200 zł, tyle że warte niespełna 700 gramów srebra. Więcej od etatowych towarzyszy husarskich zarabiali husarze z tak zwanego doraźnego zaciągu. Ich żołd w pierwszym kwartale mógł być 2, a nawet i 4 razy wyższy, tak jak w roku 1673. Dodatkowy zastrzyk gotówki na start miał im pomóc w wystawieniu odpowiedniego pocztu.
Pisząc o żołdzie, należy jeszcze wspomnieć o kontentacjach, czyli dopłatach, które z własnej kieszeni dokładał rotmistrz chorągwi husarskiej do wymienionych wcześniej sum. Dotyczyły one głównie nowo zaciągniętych husarzy, a ich wysokość była bardzo różna. Gdy występowało duże zapotrzebowanie na skrzydlatych jeźdźców, kontentacje wynosiły nawet 2- do trzykrotność żołdu państwowego. W innych latach mogła to być już tylko 1/4 tegoż. Zdarzało się również, że rotmistrzowi wcale nie wypłacali kontentacji. Jeżeli zastanawiacie się, jak te kwoty wyglądają na tle zarobków innych profesji, to dla porównania w drugiej połowie lat 20. XVII wieku we Lwowie pisarz miejski otrzymywał rocznie równowartość 1263 gramów srebra, nauczyciel miejski 842 gramów srebra, zaś zwykły służący miejski mógł liczyć na niespełna 280 gramów kruszcu. Z kolei wykwalifikowanemu murarzowi trzeba było zapłacić za dniówkę równowartość niemal 5 gramów srebra. W przypadku husarzy żołd to jednak nie wszystko. Przysługiwała im również tak zwana hiberna. Hiberna była obowiązkiem nakładanym na dobra królewskie i kościelne zapewnienia leż i wyżywienia wojskom operującym na danym terenie. Wolne od tego obowiązku były dobra szlacheckie i inne. Choć obowiązek ten odnosił się w szczególności do zapewnienia stacji w okresie zimowym, to jednak nie można go tylko ograniczać do tej pory roku. Początkowo hibernę regulowano w naturze, jednak od połowy XVII wieku husarzom przysługiwał ekwiwalent w gotówce. Przykładowo w 1679 roku ustalono jego wysokość na 204 zł rocznie, to 828 gramów srebra. Oczywiście husarze mogli liczyć na specjalne gratyfikacje w wypadku osiągnięcia jakiegoś znacznego sukcesu bojowego, czyli tak zwane donatywy, które przyznawano całym jednostkom. Przykładowo w 1649 roku towarzysze husarscy chorągwi biorącej udział w obronie Zbaraża otrzymali nagrodę w wysokości rocznego żołdu. Z kolei 4 lata później skrzydlata jazda mogła liczyć na premię w postaci połowy rocznych poborów. Dodatkowo po kampanii żwanieckiej jeszcze 60% kwartalnego żołdu. Jednak z czasem braki w państwowym skarbcu sprawiły, że husarze coraz rzadziej mogli liczyć na donatywy. Ostatnią wypłacono w 1675 roku. Była to nagroda za kampanię chocimską sprzed 2 lat i wyniosła zaledwie 17 zł na konia.
Nie można również zapomnieć o potencjalnych łupach wojennych, które potrafiły być prawdziwie bajeczne. Husarze niesamowicie obłowili się na przykład pod Wiedniem w 1683 roku. Z czasem jednak, gdy zwycięstw było coraz mniej, a porażki stały się codziennością, husarze zamiast o łupach musieli myśleć o tym, jak ocalić własny dobytek. Przyznawano również nagrody indywidualne. Przykładowo Mikołaj Skrzetuski, któremu Sienkiewicz w Ogniem i Mieczem zmienił imię na Jana, otrzymał od króla Jana Kazimierza Wazy 100 czerwonych złotych, czyli równowartość 4860 gramów srebra za dostarczenie listów z oblężonego Zbaraża do Lwowa. Niezbyt wiele, biorąc pod uwagę, że była to śmiertelnie niebezpieczna misja. W grę wchodziły także nadania ziemskie, wynagrodzenia pieniężne dla odchodzących ze służby czy awans w hierarchii urzędniczej. Jak widać, bycie husarzem wiązało się z dużymi wydatkami. Zarobki były niezłe, ale dopiero po kilku, a nawet kilkunastu latach żołd pozwalał pokryć koszty wstąpienia do kawalerii. Dlatego też w szeregach najlepszej jazdy na kontynencie widać było głównie przedstawicieli zamożnej szlachty i magnaterii. Ludzi, dla których kluczowe nie tylko były fundusze, ale i prestiż formacji. Dokonania bojowe husarii przez całe dziesięciolecia budziły podziw rodaków oraz zasiewały strach w szeregach przeciwnika. Wstąpienie do elitarnej jazdy kosztowało jednak krocie. W przeliczeniu na współczesną walutę wystawienie pocztu husarskiego mogło wiązać się z wydatkiem od kilkuset tysięcy do grubo ponad miliona złotych. O tym, że bywały to kwoty zawrotne, świadczą zachowane rejestry, które sporządzono po śmierci towarzyszy husarskich. Jeden z nich przytacza dr Radosław Sikora w książce Husaria – Duma polskiego oręża. Spisano go w 1636 roku i wymienia dobytek Marka Łachodowskiego. Jego łączna wartość wynosiła wtedy 10 130 zł. Była to równowartość aż 6,5 kg złota. Już sama ilość kruszcu robi wrażenie, ale ile w przeliczeniu na współczesną walutę pozostawił po sobie pan Łachodowski? Możemy pokusić się o porównanie XVII-wiecznych złotówek z obecnymi dzięki metodzie opracowanej przed laty przez profesora Zbigniewa Żabińskiego. Opiera się ona na porównaniu siły nabywczej koszyka żywności wystarczającego do dziennego wyżywienia. Według tego modelu 1 złoty polski z 1636 roku odpowiada w przybliżeniu 112 złotym z 2020 roku. Z tego wynika, że dobra zmarłego dzisiaj byłyby warte prawie 1 135 000 złotych. Bajońska suma, ale zobaczmy, co na nią się składało.
Najdroższe były konie wykorzystywane w walce, których Łachodowski miał 3. Ich łączna wartość wynosiła bagatela 5700 zł. Dziś to niemal 640 tysięcy złotych. Do tego dochodziło 5 siodeł o sumarycznej cenie 620 zł. To prawie 70 tysięcy złotych. Nie mogło również zabraknąć rzędu kamieniami sadzonego, blach malowanego z podpierścieniem i uździenniczką kamieniami sadzoną za 600 zł, ponad 67 tysięcy współczesnych złotych. Swoje kosztowały także broń oraz zbroje. Samą szablę wyceniono na 500 zł, dzisiejsze 56 tysięcy złotych. Niestety nie podano ceny pałasza złocistego z kamieniami. Wiemy za to, że zbroja złocista polerowana, karwasze złociste, szmelcowane, oprawne białą oprawą, warte były 200 zł, niemal 22,5 tysiąca współczesnych złotych. Trzy żelazne zbroje z szyszakami to kolejne 100 złotych, ponad 11 tysięcy współczesnych złotych. Husarz nie mógł się obyć również bez broni palnej. W tym przypadku 4 bandolety, 4 pary pistoletów oszacowano na 180 zł, czyli 20 tysięcy współczesnych złotych. Do tego wszystkiego dochodziły odzież, wozy, konie pociągowe, namioty, kotły do gotowania strawy, zastawa itd. W skład pocztu wchodzili bowiem poza samym towarzyszem husarskim również pocztowi, zwykle przynajmniej dwóch, oraz liczna czeladź. Ich także należało odziać, uzbroić i nakarmić. Łącznie wszystko to dawało wspomniane wcześniej ponad 10 tysięcy złotych polskich. Wydatki Łachodowskiego na wystawienie pocztu nie odbiegały jakoś szczególnie od reguły. Można je porównać na przykład ze stratami, jakie poniósł niejaki Hieronim Ciechanowicz w trakcie odsieczy smoleńskiej jesienią 1633 roku. Ukradziono mu wtedy wozy z dobytkiem. Stratę oszacował na 6 tysięcy złotych, czyli 62 tysiące współczesnych złotych. A przecież, jak podkreśla dr Radosław Sikora, kwota ta jest ledwie częścią z tego, co Ciechanowicz wydał z własnej kieszeni na poczet. Nie obejmuje bowiem drogich koni bojowych, których przy wozach w chwili grabieży nie było. Z kolei chorąży Jakub Michałowski, który w 1649 roku znalazł się w podobnej sytuacji jak Ciechanowicz, straty szacował na kilkanaście tysięcy.
Byli oczywiście i tacy, którzy wydawali znacznie mniejsze kwoty. Przykładowo Jerzy Ossoliński, wyruszając w 1617 roku jako dworzanin królewicza Władysława Wazy na kampanię moskiewską, zmieścił się w 2000 złotych. Według przelicznika opartego na opisanej wyżej metodzie daje to jakieś 463 tysiące złotych z 2020 roku. Nadal była to kwota zaporowa dla większości herbowych. Wystarczy powiedzieć, że w tym czasie za 450 złotych można było kupić kamienicę w Nowym Sączu. Z kolei w Warszawie pracujący przy wymianie rur kanalizacyjnych otrzymywali dziennie zaledwie od 5 do 9 groszy. W tym czasie złoty dzielił się na 30 groszy. Biorąc to wszystko pod uwagę, należy uznać, że na szczyty oszczędności wspiął się Jan Władysław Poczobut Odlanicki, który w 1659 roku od rodzonego brata kupił trzykonny poczet husarski za skromne 1600 złotych, czyli 175 tysięcy współczesnych złotych. Nadal było to jednak sporo. W tym samym czasie roczny żołd husarza wynosił ledwie 200 złotych, niespełna 22 tysiące współczesnych złotych. A co można powiedzieć o zarobkach innych polskich żołnierzy w XVII wieku? W Rzeczpospolitej obojga narodów niemal zawsze zalegano z żołdem dla wojska. Ktoś mógłby pomyśleć, że działo się tak dlatego, że żołnierzom płacono krocie. Nic z tych rzeczy. Polacy przelewający krew za kraj w XVII wieku zarabiali dużo mniej niż Francuzi i Niemcy. Ciekawe porównanie stawek żołdu polskich i zagranicznych żołnierzy sporządził profesor Jan Wimmer w pracy Wojsko Polskie w drugiej połowie XVII wieku. Autor podaje, że na przykład w roku 1666 polski piechur zarabiał 144 zł rocznie. W tym samym czasie jego francuski odpowiednik mógł liczyć na 90 liwrów, czyli 150 zł. Różnica jest symboliczna. Ale przecież dumą polskiego oręża nie była piechota, lecz jazda. Co na temat zarobków kawalerzystów pisze profesor Wimmer? Najdroższy, jeśli chodzi o utrzymanie rodzaj jazdy polskiej, husaria, kosztował niemal połowę mniej niż francuscy gendarme, 450 liwrów, czyli 750 zł. Pozostałe rodzaje jazdy polskiej również mniej niż francuskiej. Szwoleżer 306 liwrów, czyli 510 zł. Karabinier 279 liwrów, czyli 450 zł. Dragon, którego również zaliczano w tym czasie do kawalerii, 216 liwrów, czyli 360 zł. Tymczasem w polskich chorągwiach pancernych i kozackich płacono w tym czasie po 164 zł rocznie, a w lekkich zaledwie 124 zł.
Do tego należy dodać jeszcze hibernę, wypłacaną w okresie zimowym, która była równa żołdowi. W efekcie łączne pobory wynosiły odpowiednio 328 i 248 zł. Niezależnie z jakimi rodzajami jazdy francuskiej porównamy te formacje, ich zarobki były niższe. W skrajnych przypadkach nawet o 40 do 50%. Również w armiach armii austriackiej i pruskiej żołnierskie rzemiosło przynosiło więcej grosza niż w Rzeczpospolitej. W tej pierwszej, w roku 1677, płaca dragona wynosiła rocznie 84 talary, to jest około 480 zł. Płaca kirasjera tyleż samo. Piechura 48 talarów, to jest około 288 zł. Prusacy z kolei 2 lata później płacili piechurowi 30 talarów rocznie, czyli około 180 zł. Kawalerzyście 72 talary, co dawało około 430 zł, a dragonowi 60 talarów, to jest około 360 zł. Jak stwierdził w swojej książce profesor Wimmer, stosunkowo niższe były płace tylko w armii rosyjskiej. Pensje szeregowych żołnierzy nie stanowiły wcale wyjątku. W przypadku oficerów i podoficerów sytuacja prezentowała się równie mizernie, a czasem nawet i gorzej. We Francji kapitan w piechocie brał 900 liwrów rocznie, czyli 1500 zł. W armii koronnej 4 porcje, czyli 576 zł. Porucznik 360 liwrów, czyli 600 zł. Porównanie stawek oficerskich w kawalerii wypada podobnie. Kapitan dowodzący kampanią, która odpowiadała polskiej 100 do 120-konnej chorągwi, mógł liczyć w żandarm rocznie na 3600 litrów, czyli jakieś 6000 złotych. Tymczasem rotmistrz husarski z 10-konnym pocztem otrzymywał 2040 złotych plus hibernę, trzykrotnie mniej. Do 1654 roku również hetmani otrzymywali wręcz symboliczne wynagrodzenie. Był to tak zwany jurgielt w wysokości 1800 zł dla hetmana wielkiego i 800 zł dla hetmana polnego, płatny ze skarbu koronnego. Oni jednak prawdziwe pieniądze czerpali z dochodowych starostw utrzymywanych od króla. Gdy jednak na Ukrainie szalało powstanie Chmielnickiego i nie było jak ściągać należnych pieniędzy, Sejm uchwalił, oprócz jurgieltu, pensję dla hetmanów w rocznej wysokości 12 tysięcy złotych dla hetmana wielkiego i 8 tysięcy złotych dla polnego. Pensje te płacone były również z podatków wpływających do skarbu centralnego. Niezależnie od nich Sejm 1677 roku uchwalił dodatkową sumę 100 tysięcy złotych na buławy, 60 tysięcy na wielką i 40 tysięcy na mniejszą.
W efekcie, jak nie trudno policzyć, w 1677 roku hetman wielki koronny Dymitr Jerzy Wiśniowiecki zainkasował 73 800 zł, a polny Stanisław Jan Jabłonowski 48 800 zł. Były to naprawdę pokaźne kwoty. Wystarczy powiedzieć, że za pensję tego pierwszego można było w tym czasie kupić w Gdańsku odpowiednio 6709 wieprzy lub 467 dobrych koni, a chodzi przecież o miasto słynące z drożyzny.